No już jest noc. Ciągle czekamy na 10 osób. Także nie wiadomo, kiedy wyjedziemy. No, także czeka nas kolejna trzecia ciężka noc. Zobaczymy. Tam grupa.
Namówimy tu o panu.
Co? O mnie? Obgadujecie? No, podobnie jak o człowieku się nie mówi, to jest...
Chwalą mnie, mamo, jednak namówił go tamten.
Co?
Parasolkę Ile dałeś?
No, 5 euro.
Ile?
5 euro to <clears throat> 20 zł, no to...
To opłaci się, bo ja za taką dam 40.
No mnie się też tak wydaje.
Tak, tak.
Że nie jest, tym bardziej, że nie kupiłem od tego tam <clears throat> kolorowego, tylko w sklepie normalnie.
Innego. Aha.
Te kolorowe to tak latały się
Tak.
Jeszcze pan zakupił jakąś rączkę, łapkę?
Co?
Nie, to jest od plecaka, już teraz zajadę.